Kiedy toksyk wie, że to naprawdę koniec? Kiedy związek z toksykiem dobiega końca, niezależnie od tego, czy to ty podejmujesz decyzję o odejściu, czy to oni zrywają z tobą, antyczłowiek wciąż postrzega cię jako swoją własność. To nie jest zwykłe zakończenie relacji, ponieważ w ich umyśle pozostajesz dostępny na ich wezwanie. Zawsze mogą wrócić, gdy poczują nudę, potrzebę uwagi czy bliskości, oczekując, że będziesz gotowy na wszystko, co chcą, od emocjonalnego wsparcia po fizyczną intymność. To nie jest prawdziwe zakończenie, to raczej stan zawieszenia, w którym twoja obecność jest nadal traktowana jako coś, co im się należy. Prawdziwe zakończenie relacji z toksykiem oznacza, że musisz podjąć świadomą decyzję o odcięciu się od nich. Kiedy podejmujesz tę decyzję, wystarczy po prostu odejść. Musisz zablokować wszelkie możliwe kanały komunikacji. Oznacza to zerwanie wszelkiego kontaktu, by uwolnić się od ich manipulacji, fałszywych obietnic, łez czy błagań, które mają na celu wciągnięcie cię z powrotem do ich chaotycznego świata. Tylko wtedy, gdy naprawdę zamkniesz tę furtkę, możesz rozpocząć proces uzdrawiania. Leczenie po relacji z człowiekiem nikczemnym to niezwykle istotny krok. Wymaga to zrozumienia dynamiki toksyczności, poznania, jak zostałeś wciągnięty w ich pułapkę, w której myślałeś, że jesteś kochany. W rzeczywistości to nie była miłość, a jedynie kolejne kłamstwo, którym oszust posłużył się, by utrzymać cię w swoim zasięgu. Toksyk zdaje sobie sprawę, że naprawdę stracił kontrolę, kiedy nie może już dotrzeć do ciebie w żaden sposób. Kiedy twoje granice są nienaruszalne, a oni nie mogą manipulować tobą ani wciągnąć cię z powrotem do ich gier. Wtedy zaczynają pojmować, że to koniec. Niestety, nigdy nie dowiesz się, co naprawdę myślą, ponieważ ich myśli i uczucia są dla ciebie zawsze zagadką. Dlatego kluczowe jest, aby skupić się na sobie i swoim uzdrowieniu, a nie na tym, co robią lub myślą. Zakończenie związku z toksykiem to nie tylko uwolnienie się od ich obecności, ale także od ich wpływu na twoje życie. Warto zrozumieć, że nie ma czegoś takiego jak zdrowy, pełen miłości związek z osobą o takich cechach. Wszystkie relacje z ludźmi nikczemnymi kończą się źle. Czy to poprzez twoje znużenie i decyzję o odejściu, czy przez ich porzucenie, a może przez całkowitą utratę kontroli nad swoim życiem, gdzie stajesz się jedynie narzędziem do zaspokajania ich potrzeb. Zatem jeśli kiedykolwiek znajdziesz się w sytuacji, w której musisz ocenić, czy to już jest koniec, pamiętaj, że prawdziwe zakończenie oznacza nie tylko odejście fizyczne, ale i emocjonalne. Opuść ich świat, zamknij drzwi i zacznij tworzyć nowe życie, w którym będziesz mógł, mogła w końcu oddychać pełną piersią, bez obaw o manipulacje i toksyczne zachowania. To ty zasługujesz na miłość, szacunek i prawdziwe szczęście, a nie na wieczne trwanie w pułapce. Moi drodzy, w związku z licznymi pytaniami odnośnie porad, konsultacji, chciałbym wyjść naprzeciw waszym oczekiwaniom i serdecznie zaprosić Was na rozmowę. W razie zainteresowania proszę pisać do mnie na wskazany adres mailowy. Zapraszam serdecznie.